Najnowsze odsłony Silent Hill mają to do siebie, że są specyficzne, bo były tworzone przez różne studia w ramach licencji. Tak jak w przypadku ósmej odsłony, czyli Downpour. W tym tytule wcielamy się w Murphy'ego Pendletona, zbiegłego więźnia, który trafia do tytułowego miasteczka Silent Hill. Odpowiedzialne za grę czeskie studio Vatra może i zbankrutowało po wydaniu tej odsłony, ale za to dało nam pierwszego i ostatniego Silent Hilla z rozbudowanymi zadaniami pobocznymi i otwartym światem. Szkoda tylko, że ta otwartość nie poszła w parze z sensownym zagospodarowaniem. Dodatkowo mocny nacisk położono na tytułową ulewę, czyli mechanikę deszczu, która respi więcej wrogów. Niestety w grze zbyt często trzeba dosłownie domyślić się, jak popchnąć dalej fabułę, bo za mało tu sensownych wskazówek, a zbyt dużo wąchania ścian. Nie mówiąc, że sam system walki również nie powala jakością. Przynajmniej atmosfera gry i sama narracja wciąż na zadowalającym poziomie. Gdybyście chcieli ograć ten tytuł oficjalnie, to niestety pojawił się tylko na PlayStation 3 i Xboxa 360 i trochę straszy ceną.